Kara administracyjna czeka tych, którzy nie dostosują się do zmian w przepisach. Można być skontrolowanym w każdej chwili, a nałożone grzywny mogą iść w tysiące złotych. Chodzi oczywiście o nakaz zasłaniania ust i nosa, który od trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego funkcjonuje w znacznie zmienionej formie. Co prawda nie musimy teraz być niemal cały czas poza domem w maseczkach, ale w niektórych miejscach wciąż nas obowiązują. Kara administracyjna czeka wszystkich tych, którzy nie dostosują się do. Choć wydawałoby się, że poza pomieszczeniami zamkniętymi nie musimy nosić maseczek, łatwo się pomylić, bo w pewnych przypadkach ten przepis wygląda inaczej. Dlatego też lepiej nie wychodzić z domu bez czegoś do zakrycia ust i nosa. Kara administracyjna za brak maseczki, nawet na otwartej przestrzeni. Musi być spełniony ważny warunek, jak się okazuje, jeśli nie jesteśmy w stanie zachować od innych osób odległości dwóch metrów, to nawet przebywania na świeżym powietrzu, musimy założyć maseczkę. Tego typu sytuacje czekają nas głównie na parkingach, zatłoczonych chodnikach, tuż przed centrami handlowymi et cetera. Dlatego cały czas musimy się pilnować. Ponadto zakrywanie ust i nosa, najlepiej maseczką, choć tego prawo nie reguluje, obowiązuje nas także we wszelkich przestrzeniach zamkniętych, czyli też w sklepie, urzędzie czy kościele. Podobnie w komunikacji publicznej, niezależnie od tego, jak dużo osób jest wewnątrz. Co ciekawe, jeśli jedziemy autem z osobą, z którą nie mieszkamy, obowiązek zakrywania ust i nosa ciągle nas dotyczy. Trzeba będzie słono zapłacić. Kara administracyjna może sięgnąć trzydzieści tysięcy, będą jednak pewne wyjątki, w sklepie, czy w urzędzie, czy też podczas kontroli policji, możemy być poproszeni o odsłonięcie twarzy, w celu zidentyfikowania zdjęcia z dowodu osobistego.
Policja ma jednak prawo za nienoszenie maseczki nałożyć mandat do pięciuset złotych w przypadku, gdyby naruszenia były poważniejsze. Sprawa może być skierowana do sanepidu, wtedy czeka nas kara administracyjna od pięciu do trzydziestu tysięcy złotych. dwa. Zakrywanie ust i nosa konieczne jest w środkach publicznego transportu zbiorowego oraz w samochodzie osobowym, w którym poruszają się co najmniej dwie osoby niezamieszkujące lub niegospodarujące wspólnie. W komunikacji i taksówce maseczka jest więc obowiązkowa, chyba że kabina kierowcy oddzielona jest od przedziału pasażerskiego, komentuje policja. Źródło: Fakt.